Bardzo dbasz o ludzi, bardzo wspierasz ich, bardzo się nimi interesujesz, bardzo dbasz o to, żeby się wszyscy dobrze czuli w zespole. Doradź nam, jak my to inni liderzy możemy robić.
A więc dobrze, jeżeli w tym procesie my najpierw tworzymy atmosferę, a tworzą ją ludzie. Jeżeli ci ludzie są kompetentni i mają chęć jeszcze dalej się rozwijać, chodzi o to, żeby rywalizowali, bo rywalizacja, ja akceptuję rywalizację, ale zdrową rywalizację. Rywalizacja, która ma wykańczać niektóre osobniki psychicznie słabsze, to absolutnie to jest rzecz w moim podejściu do zarządzania zespołem niedopuszczalna. Ale zdrowa rywalizacja, taka, że się zachęcamy, że my się wspólnie motywujemy i razem wspólnie coś osiągamy, to jest świetny model. Przy czym dla mnie nie są najważniejsze efekty. Efekty mają być swego rodzaju takim czymś ubocznym do dobrej atmosfery i chęci wzajemnej współpracy. To efekty przychodzą same. Więc dlatego, jeżeli liderzy koncentrują się na efektach, to im jest trudno odnieść sukces. Do tego będą mieli we współpracy z ludźmi szereg różnych problemów. A więc właśnie to takie tworzenie wspólnego dobrego klimatu jest czymś, co jest najważniejsze. Motywowanie tych ludzi do rozwoju to bym powiedział jako druga kwestia, a efekty to zawsze przychodzą same.